Siemano, siemano, no i zbieracz fantów jest. Monitorek znalazłem, L G. Zobaczcie, w ładnym stanie. Działa, działa, działa. Tutaj są takie wejścia. No tak, no i albo zostawię go dla siebie, albo po prostu sprzedam. Bo może komuś tam, wiecie, być potrzebny, czy, lub po prostu nie. Zależy. Ale tutaj jest ładny, wyczyścić i wiecie, no i można korzystać. No i tutaj również do wyczyszczenia jest co? P S dwa. P S dwa też sprawna, podłączyłem. Sprawna działa. I nawet mogę tutaj ją podłączyć. Nie będę włączał telewizora, ale podłączę. I zobaczcie. Działa. Jest działająca, pada nie mam. I to jeszcze jest w jakimś innym języku. Nie wiem w jakim, ale wszystko jest sprawne. Tutaj są kable, bo włączałem, sprawdzałem i też jest, wiecie, obraz, cyk. A, tutaj ten joystick, co w ogóle nie pasuje, bo to jest na U S B, a musisz mieć, wiecie, jakie wejście. O, tutaj, no nie? O, wejście na kartę pamięci, więc super, super znaleźlisko. I oczywiście ono jest na sprzedaż. No i oczywiście taki pistolecik, który po prostu jest na kulki. Dokupuje się kulki. I oczywiście co? No i można sobie poszczelać. O, cyk, widzicie? Takie znaleźlisko fajne. No i takie coś znalazłem. Też pewnie będzie potrzebne tam do czegoś. Super, co nie? Nie wiem, czy pokazywałem, ale taka świnka. O, tutaj łańcuszek poleciał. <laughs> Nie, pokazywałem to, dobra, spoko. No i oczywiście ten telewizor, co znalazłem, działa, oglądam sobie, więc jest git. Gituwa. No i tutaj są puzzle. Raz, dwa, trzy, cztery. Te puzzle Wiedźmina to kupiłem, a te trzy puzzle to znalazłem i jest super. No i tutaj pudełko J B L. Przy okazji nie patrzcie na moje paznokcie, no bo niestety po prostu, no, e, po małej robocie jestem, właśnie tak. E, po właśnie po, e, po kolejnym odcinku zbieracza fantów. E, co tutaj? O, ta furka to mi się najbardziej podoba. Mega fajna. I to jest naprawdę dla mnie super znaleźlisko. No i oczywiście ten wiatraczek, który działa. Ciekawe jak włączę. Patrzcie, działa. Jest i leci. Fajnie, co? I można tyle super rzeczy, takich sprawnych znaleźć. E, no i myślę, że naprawdę ten content jest wyjątkowy. No i oczywiście, o, przepisy siostry Anastazji też znalazłem i to wziąłem sobie.
A, e, wracam do P S dwa, bo nie wiem, czy w ogóle tutaj jest sprawny, sprawny, wiecie, laser, w sensie napęd, no nie? Nie wiem, czy to jest sprawne, czy jest tak ustawione, żeby, że jak chcecie włączyć grę, no to mu-, musicie kliknąć, wiecie, e, tam, żeby tą, w tą płytkę kliknąć, no nie? W sensie to wszystko macie no, na ekranie, tutaj są raz, dwa, klikacie w to, tam taka płytka się pojawia i się włącza, no nie? Więc nie wiem dokładnie, czy to, czy to po prostu jest, e, w stu procentach, e, sprawne. No bo na przykład monitor jest w stu procentach sprawny. No idzie na zaglądanie, nie pokażę się, bo nie mam czapki, a zapuszczam włosy mordy, już nie będę łysy.